Hej widzowie, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, a w tym filmiku pokażę wam przykładowe stafy, koszyki do kwoty 100 zł, 250 oraz 500. Wiem, że są już podobne filmiki, ale pomyślałem, że po prostu dorzucę coś od siebie, jakieś fajne propozycje, jak można fajnie spędzić Sylwestra w dość fajnych pieniądzach. Ok, nie pozostało mi nic więcej, jak tylko zaprosić Was do oglądania. Dodam tylko jeszcze, że koszyki tworzymy na stronie pyroart.pl, ponieważ ta hurtownia posiada bardzo fajne ceny i ciekawe produkty. Więc co? Przechodzimy do koszyka za kwotę 100 zł. Jako pierwsze mamy petardki Explosive 3 od Jorge. Oczywiście to jest klasyczek każdego Sylwestra. W kwocie do 100 zł nie mogło się zabraknąć. Następnie mamy wyrzutnię na północ, taką finałową, Tasman Devil od Pyromorawii. Oczywiście tutaj polecam Wam wszystkie wyrzutnie 16-strzałowe od Pyromorawii z tej serii. Możecie sobie tutaj oczywiście w kwestii indywidualnej dobrać. Następnie mamy bączki od Pyromaxa z cracklingiem. Później mamy single shoty hukowe od Dextrina, Thunder Kingi 2.0. Bardzo fajna sprawa, rzekłbym nawet już <laughs> single shoty zabytkowe, a są naprawdę w fajnej cenie. I do tego mamy jeszcze nalepeczkę w środku od importera, więc bardzo fajny akcencik. Następnie jeśli chodzi o petardy, mamy Hammery H2. Niektórzy się mogą zastanawiać, dlaczego padło na Hammery, a nie na petardki C4. Otóż dlatego, że teraz w górze sezonu, w szczycie petardki C4 potrafią kosztować już naprawdę bardzo niemałe pieniądze, na przykład 30 zł za paczkę, a Hammerki H2 są oczywiście troszeczkę słabsze, ale za to są rabatowane, a ich cena jest, jak sami widzicie, jeszcze w miarę przystępna. Są to hamerki prawdopodobnie z roku 2017 bądź 2018, więc ta naprawdę solidna partia. Następnie mamy rakietki Blast. Tutaj, jeśli chodzi o te rakiety, mogę powiedzieć tylko tyle, że w marketach można je było dostać nieco taniej, aczkolwiek nadal są to świetne rakiety jak za cenę. Ciężko znaleźć coś lepszego. Są to po prostu bardzo fajne rakiety do luźnej zabawy. No i następnie mamy coś naprawdę świetnego. Jest to Fontana No Limit od Pyromaxa. Może się wydawać nieco niepozorna, ale naprawdę potrafi zaskoczyć, ponieważ już się powiedzmy rozkokosi, jak to mówimy. Tutaj mamy finał kilkusekundowy, naprawdę z olbrzymiego cracklingu, wysokiego, kilkumetrowego, więc naprawdę powinna ona zaskoczyć nawet lepiej niż niektóre słabsze wyrzutnie. No a tutaj mamy jeszcze na końcu kulki dymne od Pyromaxa, tak żeby wiadomo, luźno coś w dzień odpalić. No i razem oczywiście z wykorzystaniem kodu rabatowego, który dopięty będzie w opisie lub oczywiście w komentarzu. Kod rabatowy MACHONY daje nam 15% na zakupy i dzięki temu koszyk wynosi bez dostawy, bo oczywiście inaczej by się nie dało, równe 103 zł i 66 groszy.
Ok, zapraszam teraz do oglądania koszyka za 250 zł. I przechodzimy teraz do koszyka w kwocie 250 zł. Tutaj mamy, podobnie jak w poprzednim koszyku, petardki Explosive 3, bączki od Pyromaxa. No i tutaj już mamy potężną wyrzutnię Lockout od Triplexa. Bardzo dosyć niedoceniany importer, jeśli chodzi o wyrzutnię. A tutaj naprawdę mamy świetną kostkę Lockout, 30 mm, 37 strzałów, więc naprawdę kostka daje radę. W sam raz na północ. Następnie mamy tutaj emiterki TP2 od Tropika. Myślę, że każdy kojarzy bardzo mocne petardy. Następnie mamy rakietki Starlight. Tutaj również świetny zestaw. Możecie zobaczyć jego test na przykład u mnie na kompilacji Sylwestra. Dokładnie nazywa się ten odcinek Noworoczne strzelanie z rakiet. Tam macie dokładnie wszystkie trzy sztuki odpalone. Dodam tylko jeszcze, że w tych rakietach jest bardzo rzadki efekt tak zwanego delikatnego cracklingu. Podobny efekt miały kiedyś rakiety od Pyromorawii, dokładnie Alkory. Następnie mamy również bardzo niedoceniane rakiety Venom od Pyromaxa z tak zwanym double effect, czyli mamy dosłownie w każdej rakiecie po dwa efekty, dwa wystrzały, więc naprawdę polecam te rakiety jak za tą cenę. No i następnie mamy karabinek M40 od Pyromaxa w ilości dwóch sztuk, bączki, no i jeszcze mamy miejsce na trzaskające kulki, również fajne, bardzo fajne do zabawy. No i razem z kodem to wychodzi za równe 247 zł i 44 grosze. Tak więc za te pieniądze jak najbardziej można solidnie, jakościowo już sobie postrzelać w Sylwestra. Teraz lecimy z koszykiem za 500 zł. I cóż widzowie, nadszedł czas na koszyk do kwoty 500 zł. Tutaj mamy już dalej oczywiście <laughs> klasyk każdego Sylwestra, czyli jak już wspominałem, Explosive trójki. Następnie możemy sobie pozwolić już tutaj w tym budżecie na petardy takie jak Exploder 4 od Tropika, bardzo mocne emitery, myślę, że przez większości znane. Następce Crazy Robotsów od Triplexa. W tej cenie oczywiście, tak jak mówiłem, petardy kwestia jest indywidualnego wyboru, czyli gdyby Wam się na przykład petardy nie podobały, to możecie zastąpić jakimiś pyrobajerami lub fajniejszą wyrzutnią, pamiętajcie o tym. Następnie mamy tutaj emiterki, nowość tego roku, Trueno Especial od Rogera, bardzo fajne, bodajże dwugramowe Spanish crackerki. Następnie mamy flarę niebieską do odpalenia przed północą, na przykład od Jorge. Następnie Pyro Bayer Scream UFO, taka piszczałka fajna lecąca w górę. Zawsze można się tym pobawić. Nowość ubiegłego roku. Następnie w tym budżecie do 500 zł już możemy sobie pozwolić na takie single shot jak na przykład Thunderbolts od Argento. Są to następcę, właściwie jest to następca single shotów od Funke, czyli Siemanko. Bardzo fajna sprawa, głośne. Jak najbardziej można sobie z tego już fajnie postrzelać. Następnie mamy Dyma JFS 2. Tu oczywiście kolor żółty, ale możecie sobie wybrać dowolny kolor, kwestia wyboru indywidualnego oczywiście. Następnie mamy tutaj rzymiaczki, multikolorki, takie najprostsze rzymiaczki po prostu, aby strzelały. Za kwotę 9,20 myślę, że jak najbardziej spoko. Mamy następnie wulkano wyrzutnię, można powiedzieć, balet. Tutaj jest taka, powiedzmy, na początek mamy fontannę, no a na końcu mamy jakieś tam kilka strzałów lecących w górę, więc <laughs> jak najbardziej może to zaskoczyć. Całkiem spoko sprawa. No i tutaj oczywiście dalej mamy fontanienki No Limits, w tym razem w ilości dwóch sztuk. No tak jak wspominałem, fontanny naprawdę jedne z najlepszych w swoim, powiedzmy, swojej kategorii. Naprawdę godne polecenia, tak jak już wspominałem, kilkumetrowy efekt cracklingu robi robotę. No a potem możemy sobie już pozwolić na takie rakietki jak Panda w kwocie 119 zł. To również są świetne rakiety. Między innymi można w nich spotkać efekt brokatowej korony oraz rzadkie efekty występujące głównie właśnie w bombach pirotechnicznych, więc naprawdę zestaw rakiet świetny. Tutaj mamy dalej rakietki Aurora od Pyromaxa. No to już myślę, że dobre kilka lat, klasyk każdego Sylwestra również, bardzo mocne rakiety, fajna, fajna alternatywa dla bazuki. No i tutaj już <laughs> mamy potężną wyrzutnię Song od Triplexa na godzinę 0. Oczywiście w tym roku pojawiło się sporo różnych nowych wyrzutni oraz nowych dostaw, a z nowymi dostawami większe nowe ceny. Tak więc ciężko jest wybrać jakąś wyrzutnię za 200-300 zł, która byłaby godna <laughs> wyróżnienia w tym koszyku. Tak więc wyrzutnia Song, ci nieliczne osoby, które miały okazję z niej strzelać, myślę, że naprawdę wyrzutnia robi robotę, crackling, a także wielkość efektów robi robotę. Następnie mamy oczywiście tutaj wyrzutnię z serii 16 strzałów od Pyromorawi, tym razem jest to Fireworks, ale tutaj znów powtórzę, że jest to kwestia indywidualnego wyboru, bo cała seria tych kostek jest naprawdę świetna. No i wyrzuteńka od Funke Red Blue Peony do 30 zł. Myślę, że z kodem rabatowym naprawdę fajnie to wypada cenowo i przed północą do odpalenia jak najbardziej zrobi wrażenie. Taka wyrzutnia od Funke. No, następnie karabinek M40 od Pyromaxa się powtarza. No i bączki do zabawy. Razem z kodem rabatowym, przypominam, jest to kwota 494 zł 36 groszy. Tutaj oczywiście jeszcze można jakiś pyrobajer sobie dorzucić do tych 500, ale tak jak mówiłem, koszyk za tą kwotę jak najbardziej konkretny mi się wydaje i idzie z tego naprawdę bardzo fajnie, solidnie postrzelać. No i cóż, jeśli odcinek Wam się spodobał, pamiętajcie o łapce w górze, a także subskrypcji. Sezon ruszył pełną parą, więc spodziewajcie się, że w grudniu na pewno w tym roku będzie więcej odcinków niż poprzednio i tak jak wspominałem, markety i również inne jakieś wypady się nagra. Jeśli macie jakieś pytania ewentualnie lub komentarze, to śmiało możecie swoją opinię zostawić w komentarzach, a ja się z wami żegnam. Do następnego, trzymajcie się, cześć.